Witam, witam wszystkich ponownie na moim kanale w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. E, dzisiaj pierwszy filmik, znaczy filmik pierwszy, przepis pierwszy w tym roku, nie mogę się wysłowić. E, zaczniemy od kiełbasy drobiowej. Ja już taką kiełbasę drobiową robiłem, z tym, że robiłem do tej kiełbasy taki wypełniacz z tłustego. Dzisiaj tego wypełniacza nie będzie, wszystko zmielimy na szarpaku. Zaraz Wam też powiem, w jak prosty sposób taką kiełbasę i szybko przede wszystkim można zrobić. Wystarczy, że pojedziemy sobie do sklepu i zakupimy drób. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. Są to takie filety. One mają przyrost tłustego, są skórki, ale tych skórek jest niewiele. Te skórki będziemy usuwać, zaraz, zaraz to rozpakuję, zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Kupiłem tego pięć paczek, jedna paczka to jest sześćset gram. Za oknem mam pogodę nieangielską, zaraz Wam pokażę. W Polsce macie śniegu dużo, tej nocy troszkę posypało. Temperatura jest taka mocno na minusie, czy mocno? No jak na angielskie warunki pogodowe to mocno, bo jest minus pięć. Bierzemy się za rozpakowanie tych mięs. Nieładne. Na jednym kawałku tutaj troszkę skórki ściągniemy tą skórkę i ją odrzucimy. Przyjdzie kot, to sobie zje, ale tak, bardzo ładne kawałki tłustego. Są ścięgienka. Można by było powykrawać te ścięgna, ponieważ one będą e, później widoczne w kiełbasie. Także ścięgienka usunę. To są takie, takie o elementy. E, jest tu też skórka. Skórki się pozbędziemy. Wszystko co tłuste zostawiamy na mięsie, bo będziemy to mielić. Także co, na razie przerzucę sobie wszystko do miski. Powykrawam ścięgienka, usunę skórki i pokażę Wam, co dalej. No i dobra, mięso mam już przebrane, e, oczyszczone ze skórek. Skórki były tylko dwie, trochę tych ścięgienek było. Powycinałem. E, to jest mięso z pałek kurczaka, e, więc ścięgienka na pewno się znajdą, więc zostały usunięte. E, były dwie malutkie chrząstki, znalazłem, też usunąłem, o, myślałem, że tutaj jeszcze jest, ale nie ma. Założyłem oczko piętnaście, może być trzynastka, może być szarpak, mam akurat piętnastkę, założyłem piętnastkę i całość mielę na tym oczku.
Mamy zmielone i zostawiamy to w takiej postaci. Będą fajne kawałki mięsa w kiełbasie. Maszynkę rozbieram, idzie do mycia, a my przygotujemy sobie przyprawy. No i dobra, trochę ogarnąłem, maszynka umyta, przygotowałem sobie przyprawy, mięso zważone. Przyprawy mam tutaj już przygotowane, ja Wam pokażę. Mam przygotowaną sól, majeranek, tu jest gałka muszkatołowa, jest czosnek mielony, pieprz czarny mielony i pieprz biały mielony. Teraz te przyprawy sobie wsypiemy do miski. Wody nie dodajemy, więc sypiemy sól, pieprz biały, pieprz czarny, gałka muszkatołowa, czosnek i majeranek. Gramatura przypraw oczywiście w opisie. Wyrabiamy oczywiście do kleistości. Pamiętajmy też, aby mięso drobiowe było cały czas schładzane, żeby było mocno zimne. Nie zagrzejmy sobie tego mięsa. Przez to cała ta miska z tym mięsem była w zamrażalniku, gdy odważałem sobie przyprawy. Trochę musiałem ogarnąć, maszynkę umyć, więc mięso mi się przez ten czas schładzało. Teraz zostało wyciągnięte, dorzuciłem przypraw. Dobrze, dokładnie wyrabiamy i będziemy nadziewać. Zaraz Wam też powiem, jakie jelita, ponieważ wyciągnąłem paczkę jelit, a nawet nie spojrzałem. Ale chciałbym trafić na jelita dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć, w taki chciałbym nadziewać. Mamy wyrobione. Pięknie pachnie. Super. Jelita mam wymoczone, jelita na pasku. To są jelita dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć, więc dobrze mi się wzięło. Napełniamy nadziewarkę i będziemy nadziewać. Naciągniemy jelito.
Zawiązujemy końcówkę. I nadziewamy. Nadziewamy ściśle, ponieważ nie będziemy skręcać, nie będziemy robić pętek. Takie coś się zdarza. Bardzo rzadko, bo bardzo rzadko, ale się zdarza. Co robię w takim przypadku? W miejscu, gdzie mi pękło, przecinam sobie, wyciskam troszeczkę farszu. Farsz idzie do miski. Tu sobie zawiążę. No i nadziewamy dalej. No i mamy wyrobione. Wieszamy na drążek do osuszenia, do osadzenia. Ja za ten czas sobie rozgrzeję wędzarnię i jeszcze dzisiaj będę wędził.
Zobaczmy, czy już doschło. Jelito suchutkie. Możemy zasypać teraz generator dymu, a będziemy wędzić dzisiaj z rębką z czereśni. A wędzimy w temperaturze sześćdziesiąt stopni do ładnego koloru. Przestało mi się dymić. Zobaczmy, czy mi się już zrębka wypaliła. No tak, wypaliła się. Jakaś tam resztka została.
Niech jeszcze się dopali, ale zobaczmy też, jak wygląda kiełbasa. No, wygląda pięknie. Dobra, niech się to jeszcze wypali do końca i zabieram do domu do parzenia. Do parzenia wodę doprowadzam do osiemdziesięciu stopni, wkładam kiełbasę, gdy kiełbasa wewnątrz uzyska temperaturę siedemdziesięciu dwóch stopni, wyciągam. A wyjątkowo tej kiełbasy nie będę wystudzał w zimnej wodzie, więc ją powieszę na drążku i tak będzie obsychać do następnego dnia. Tak pięknie wygląda po wędzeniu, a pachnie jak wędzony kurczak. A tak wygląda po parzeniu. Na drążku wisi i niech tak wisi, aż wystygnie. Najlepiej do dnia następnego.
Witam. Mam już kiełbasę gotową, kiełbasę drobiową z drobiu, z pałek kurczaka. Powiem Wam, że wygląda zacnie, naprawdę ładnie. Zobaczcie, ładnie się obkurczyła, a pachnie milion dolarów, kochani, milion dolarów. Mam taki kawałek, ja sobie go zaraz przetnę w pół. Zobaczycie, jak wygląda ta kiełbasa w przekroju. Przetniemy ją jakoś tak, może troszeczkę po skosie. Tada! Zobaczcie, jaka chudziutka, piękna kiełbasa. Kilka plasterków ukroimy. Zobaczcie, jak wygląda ta kiełbasa. No po prostu bajunia, pięknie. Kawałek bułeczki. A to tylko dlatego, że jeszcze dzisiaj śniadania nie jadłem. Także zaraz e, śniadanie zjem. Popróbowałem przed chwilką, pokroiłem. Pokroiłem sobie tutaj, żeby wam pokazać, ale też pokroiłem dla siebie. Powiem wam tak. Tą kiełbasę można jeść i jeść i ona się po prostu nie znudzi. Jeszcze ta chrupiąca bułeczka, kajzereczka do tego. Mm. No taki rarytas dla naszych dzieci, bo kiełbasa chuda, drobiowa. Mm. Ale ona pyszna. Mm. Rewelacja. Można jeść ją samą. Dla dzieci to tak lubią, nie? Bez bułki, bez niczego. Ketchup. Mm. Ale trafiona. Wspaniała kiełbasa, naprawdę. I mielona tylko i wyłącznie na szarpaku.
Posklejała się pięknie. Nie musiałem tutaj nic robić, żadnej takiej emulsji mięsa mocno rozdrobnionego, aby połączyć te dwa mięsa ze sobą, żeby się to skleiło. Nie było takiej potrzeby. Hmm. Hmm. Przepyszne. Hmm. To jest właśnie kiełbasa z moich top kiełbas. Hmm. Prowadzę taki zeszyt z moimi takimi kiełbasami, które są rewelacyjne w smaku. No i ta kiełbasa jest właśnie wpisana do tego zeszytu. Także kochani, polecam. Nie zawiedziecie się. Kiełbasa naprawdę smaczna. W następnym odcinku będę robił wątrobiankę. Także oglądajcie. No i nie zapomnijcie wcisnąć ten dzwoneczek, żeby dzwoneczek wam przypomniał o, przypomniał o moim kolejnym filmiku. Dzięki kochani, że byliście ze mną i do następnego. Cześć. Mm. Mm. Mm.